Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj ze mną Jakub Kopeć.
Dzień dobry Państwu.
Cześć Jakub, słuchaj.
Cześć.
Robimy krótkie podsumowanie yy, gości, którzy byli na YouTubie. Był już właśnie Mariusz Kowalski, z którym omówiliśmy temat środków ochrony roślin. Jak Państwo pewnie się domyślacie, Jakub jest ze mną yy, z powodu oczywiście ziemniaka. Yy, Tu stricte już yy, człowiek razem, yy, który zajmuje się z Grzegorzem Kopciem właśnie stricte u nas w firmie uprawą ziemniaka, czy właśnie tym doradztwem w uprawie ziemniaka. Przygotowałem dla Ciebie kilka pytań i pierwsze, które mi się nasunęło właśnie, żeby tutaj z Tobą porozmawiać. W zeszłym roku mieliśmy jedną demofarmę ziemniaczaną. W tym roku mamy już trzy demofarmy ziemniaczane, w tym sezonie dwa dwadzieścia pięć, co uważam za y, ogromny sukces. A pytanie brzmi, skąd w ogóle pomysł, żeby postawić właśnie na ziemniaka, gdzie przecież w Polsce no głównie każdy mówi zazwyczaj o rzepaku, yy, o zbożu, a tu właśnie ziemniak i to doradztwo związane z ziemniakiem.
Słuchajcie, my tak naprawdę y, zapomnieliśmy troszeczkę o tym, co się działo dwadzieścia, trzydzieści, y, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt lat temu, kiedy byliśmy potentatami, y, kiedy w okresach powojennych nasz areał przekraczał dzisiejszy areał uprawy pszenicy ozimej chociażby. Dzisiaj fakt, jest to około dwustu, dwustu dziesięciu, dwustu dwudziestu w zależności od roku tysięcy hektarów, ale niemniej ziemniak nadal jest tą rośliną, która w konsumpcji, w żywieniu e, będzie ciężka do zastąpienia. Jednak popyt na ziemniaka jest bardzo duży. Jesz frytki, chipsy?
No oczywi- oczywiście, dokładnie.
Oczywiście. <laughs> Bardzo wszystkim to na pewno smakuje, więc jeśli chodzi o ten surowiec, to ziemniak jest bardzo ważny w kontekście tutaj przede wszystkim żywienia ludzi. Kiedyś ten areał był wyższy. Wiemy, że było troszeczkę większe rozdrobnienie hodowli, gdzie robiło się tak zwane te parówki, gdzie jednak e, ziemniak był również tym e, podstawowym, można powiedzieć, elementem w żywieniu wielu zwierząt. E, niemniej wybraliśmy ten kierunek e, stworzenia, rozwijania się, można powiedzieć, Ampol-Merol, e, jako firmy, która cały czas gdzieś tam podąża za ciosem i która chce nadal się rozwijać, więc wchodzimy w bardziej, coraz bardziej w uprawy specjalistyczne, bo uważam, że też ziemniak do takich należy.
Zdecydowanie, biorąc pod uwagę ilość zabiegów i rozmów, które prowadzicie, czy gdzieś tam uczestniczę z boku słuchając tego, to zdecydowanie można nazwać to uprawą specjalistyczną.
Tak, więc też e, można powiedzieć, idąc w ślad demofarm zbożowych, rzepaczanych, kukurydzianych, no takiej wpadliśmy na pomysł w zeszłym roku, żeby jednak gdzieś ten demo, e, demofarma ziemniak otworzyć. Pierwsza lokalizacja właśnie tu w Kujawsko-Pomorskim w Łobdowie. E, w tym roku to się zdecydowanie bardziej rozwinęło. Chcemy rozwijać, chcemy być w tym rynku e, ziemniaczanym z naszymi pomysłami, technologiami.
Także tyle.
Słuchaj Jakub, i teraz właśnie, bo nawiązałeś do rozwoju właśnie, że Demofarma Ziemniak. I teraz tak, ja zakładając demofarmę zbożową, rzepaczaną oraz kukurydzianą, to prezentuję oczywiście w pierwszej kolejności odmiany, jeżeli byśmy sobie tak poszli, a następnie technologię. No tutaj skupiając się na demofarmie ziemniaczanej, wiemy, że po prostu możemy uprawiać w różny sposób tego ziemniaka. Czy to na frytkę, którą wspomniałeś, czy to ziemniaki przemysłowe, czy też jadalne, no to jest jedna kwestia. Ale na demofarmie ziemniaczanej na czym najbardziej się skupiacie? Co chcecie przedstawić rolnikom, którzy do Was przyjeżdżają?
Słuchajcie, to jest najważniejsze, że tutaj tak naprawdę to, co my przedstawiamy, to dzisiaj już możemy śmiało powiedzieć, to nie jest testowanie, bo tak naprawdę pierwsze jakiekolwiek doświadczenia odnośnie biostymulacji ziemniaka, na której poniekąd po, po, powiedziałbym w dziewięćdziesięciu procentach się skupiamy, to ta biostymulacja była już testowana, była próbowana około piętnastu lat, kiedy pojawiały się nasze produkty Agravita Active. Cała seria. <clears throat> My kontynuujemy tak naprawdę dzisiaj to, co już wiemy, sprawdzamy to i pokazujemy na różnych odmianach, w różnych kierunkach właśnie produkcji tego ziemniaka. Z wielkimi sukcesami również właśnie w tym roku na trzech lokalizacjach Demofarm, bo były to lokalizacja w Pomorskim, w Lubelskim i ponownie właśnie w Kujawsko-Pomorskim.
I to tak Ci przerwę, wejdę w zdanie. Yy, bardzo dobrze to wygląda, bo to jest przekrój całego kraju, od Pomorza po południowy wschód, idąc przez, można powiedzieć, centralną Polskę, no bo może Kujawsko-Pomorskie nie jest stricte centralną Polską, ale faktycznie ten przekrój mieliście bardzo szeroki.
Tak, i ambitne plany na przyszły rok także są, więc
I, i, to, i to jest, i to bardzo cieszy.
<laughs> tak, mamy ochotę jeszcze tutaj, można powiedzieć, poruszyć Wielkopolskę, gdzieś tutaj kraniec województwa łódzkiego, także są ambicje na to, żeby coraz bardziej pokazywać na szerszą skalę właśnie rolnikom to, co my faktycznie w tym ziemniaku robimy. Także służymy szerokim doradztwem pod względem samej uprawy, tej technologii biostymulacji, ale także może przede wszystkim technologii ochrony, która naprawdę w ziemniaku jest, powiedziałbym, skomplikowana. Między innymi to, co wspomniałeś, ilość tych zabiegów, częstotliwość, ale też te fachowe lustracje i opieka nad plantacją, rozeznawanie patogenów, działanie z tymi patogenami w prawidłowy sposób z różnymi mechanizmami. To jest całe clue uprawy ziemniaka.
No to jest prawda, że to nie, nie można tego się nauczyć, tak jak często się wspomina, o ile wejść w kukurydzę nie jest problemem, bo jest wielu specjalistów, wiele doradców, którzy znają się na kukurydzę. W, w ziemniaku nie jest ad hoc, wchodzę dzisiaj i jestem specjalistą, tylko potrzeba naprawdę ogromnej wiedzy i fajnie, że przedstawiacie to w różnych regionach Polski właśnie te najlepsze y, stymulacje, tą właśnie skupiacie się na tej stymulacji i to, co też fajnie chciałbym, żeby też wybrzmiało, y, to co Jakub powiedział, nie testujemy, tylko my mamy już to przetestowane i prezentujemy te najlepsze rozwiązania, które sprawdzą się od Pomorza po południowy wschód i to, co mówisz, po rozwój tutaj nawet dalej, bo na Wielkopolsce to się dzieje, ale chcemy, chcemy, żeby działo się jeszcze bardziej.
Tak.
I teraz, Jakub, jeszcze ostatnie pytanie yy, do Ciebie. W przypadku zbóż i rzepaku zgodzisz się ogólnie, że sezon dwa tysiące dwudziesty piąty był specyficzny i te przymrozki i tak dalej, ale w przypadku zbóż, w przypadku kukurydzy wszyscy martwili się, że specyficzny sezon, na początku brak wody, później dużo więcej wody, długo y, występowały przymrozki i tak dalej, i tak dalej, ale na koniec dnia okazało się, że obroniliśmy się plonowo, obroniliśmy się jakościowo. A jak w przypadku ziemniaka?
Powiedziałbym, że wypisz, wymaluj sytuację również w ziemniaku, bo od początku samego wsadzenie w zimną glebę, nieogrzaną glebę, te warunki praktycznie do pierwszej dekady na pewno maja były no, niesprzyjające, objawy rizoktoniozy. Różnie też się działo z materiałem, z sadzeniakami. Mieliśmy od samego początku wiele, wiele problemów. Ale finalnie to, co mówisz, byliś, jesteśmy, uważam, pozytywnie zaskoczeni ilością i jakością także plonu. Późne troszeczkę kopanie, prawda? Ostatnio te, to pogodę, jaką mieliśmy, to, to wiemy. Niemniej e, większość uporała się, wykopała zadowalający plon. Nie chcę tutaj poruszać akurat, mm, można powiedzieć, tak dosyć wrażliwego w tym roku tematu akurat skupo, skupu ziemniaka, bo faktycznie wielu, mamy nadprodukcję, można powiedzieć, związaną między innymi z, tą, z tymi bardzo dobrymi plonami. Ale wracając i odpowiadając na Twoje pytanie, tak, rok bardzo specyficzny, finalnie z plonu są bardzo zadowoleni.
Czyli zadowolenie, jak i na twarzach demofarmowiczów rzepaczano-zbożowych czy kukurydzianych, tak samo w przypadku demofarmowiczów ziemniaczanych.
Jak najbardziej.
Słuchaj, Jakub, cóż, wszystko wiemy. Dziękuję za świetne filmiki na YouTubie gdzieś, żeby poruszać również na YouTubie te kwestie ziemniaka. No i cóż, pozostało mi tylko życzyć założenia jeszcze większej liczby demofarm ziemniaczanych, żeby pokazać, nie testować, tylko pokazać te najlepsze, sprawdzone technologie firmy.
Tak, a my chyba wspólnie możemy zaprosić do śledzenia nasz, e, nas, naszych technologii, czy na YouTubie, czy będąc e, osobiście na naszych wszystkich demofarmach i zbożowych, rzepaczanych, kukurydzianych, ziemniaczanych, więc e, Ampol-Merol działa.
Tak. Tak jest.
E, jesteśmy bardzo aktywni, e, żeby Państwu, z Państwem być i Państwu pokazywać no, najlepsze technologie.
I dzielić się naszą wiedzą. Dzięki, Jakub.
Tak jest.
Do zobaczenia.
Dziękujemy.